Czy alkohol to problem typowo ludzki? Okazuje się, że nie. Tak naprawdę jest wiele dowodów na to, że i zwierzęta lubią sobie pofolgować. Pewnego razu kamera stacji B B C zarejestrowała stado delfinów, które przerzucało się niewielką rybką zwaną rozdymką. Okazuje się, że rozdymka w sytuacji zagrożenia wydziela bardzo silną neurotoksynę, która w niewielkich dawkach ma działanie lekko oszałamiające, podobne do alkoholu. Delfiny po chwili niezwykle zadowolone kręciły piruety, pływały z czubkami pysków wystawionymi nad powierzchnią wody, czy też oglądały swoje własne odbicie. Australijskie pszczoły często padają ofiarami regularnego alkoholizmu, pijąc lekko nieświeży nektar. Te, które sobie pofolgują, często gubią drogę do ula i rozbijają się o drzewa. Jeśli zaś nawet trafią do domu, to są do niego niewpuszczane przez straż pilnującą, aby cały ul nie sfermentował. Małpy, o, kolejna grupa, też często nie wylewają za kołnierz. Małpa z gatunku kotawców nie potrafi oprzeć się odurzającemu napojowi z etanolu, który powstaje ze sfermentowanej trzciny cukrowej. Co jest bardziej zdumiewające, małpy te lubią towarzystwo swoich pobratyńców. No cóż, kto lubi pić samemu? Wiadomość z Indii, że stado słoni ruszyło tam w miasto i napadło sklep monopolowy oraz knajpę, w wyniku akcji zlikwidowało łącznie pięćset litrów czterdziestoprocentowego alkoholu. Jeżeli zatem chcielibyście kiedyś sięgnąć po coś mocniejszego, to na pewno nie w towarzystwie szpaków. Badania bowiem dowiodły, że już w dwie godziny po spożyciu ekwiwalentu ćwiartki czystej wódki były one całkowicie trzeźwe. Nie dziwota, skoro ich A D H D działa czternaście razy szybciej niż ludzkie. Myślę, że dobrze, że zwierzęta nie zakładają firm. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Po ludzku o B H P. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować temat możliwości badania pracowników związanych z aktualizacją kodeksu pracy. Przedstawię Ci dzisiaj dalsze kroki, które musisz zrobić, aby móc taką procedurę w swojej firmie wprowadzić. I z dzisiejszego odcinka dowiesz się między innymi, jakie dokumenty przygotować, czyli protokół. Dowiesz się bardzo ważnej rzeczy, czym różni się stan po użyciu a stan nietrzeźwości oraz przede wszystkim, no, padnie tu bardzo ważne pytanie, czy pracownik będzie mógł odmówić poddaniu się badaniu alkomatem. Zapraszam Cię zatem do odsłuchania tego odcinka, przy okazji dziękując wszystkim osobom, które dotychczas odsłuchały moje odcinki. Bardzo Wam za to dziękuję.
Po ludzku o B H P to podcast, w którym w interesujący sposób dzielę się moją praktyczną wiedzą zdobytą przez wiele lat doświadczenia pracy jako B H P-owiec. Nagrywam odcinki solowe, ale zapraszam również gości, z którymi wspólnie będziemy odczarowywać sprawy B H P jako zagadnienia nudne i nieprzydatne, przedstawiając je w formie gotowych i sprawdzonych rozwiązań pozwalających Ci wdrożyć lub poprawić bezpieczeństwo w Twojej firmie. Nazywam się Piotr Kapys i też prowadzę własną firmę. To co, porozmawiamy o B H P? Krok piąty. Stan po użyciu, a stan nietrzeźwości. Ten punkt, mój drogi słuchaczu, jest niezwykle ważny dla Ciebie, ponieważ wyjaśnię w nim, co to jest stan po użyciu alkoholu, a co to jest stan nietrzeźwości. Odniesienie mamy tu do artykułu czterdziestego szóstego ustęp drugi lub trzeci ustawy z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. I tam w tej ustawie określone są właśnie te dwa nasze stany. I więc jeśli chodzi o stan po użyciu alkoholu, on zachodzi wtedy, gdy zawartość alkoholu w organizmie wynosi lub prowadzi do stężenia we krwi od, uwaga, zero przecinek dwa do zero przecinek pięć promila albo obecności w wydychanym powietrzu od zero przecinek jeden do zero przecinek dwadzieścia pięć miligrama alkoholu na decymetr sześcienny. Stan nietrzeźwości zaś zachodzi, gdy zawartość alkoholu w organizmie wynosi lub prowadzi do stężenia we krwi powyżej zero i pół promila albo obecności w wydychanym powietrzu powyżej zero przecinek dwadzieścia pięć miligrama alkoholu na decymetr sześcienny. Bardzo słusznie zauważyłeś pewnie, że elementy dotyczące zawartości alkoholu we krwi. Jednostki to są promile, a zawartość w wydychanym powietrzu to są wartości miligramy alkoholu na decymetr sześcienny. Od razu chciałem Cię uspokoić, że nowoczesne alkomaty mają wbudowany wewnętrzny przelicznik jednostek. Jeżeli bardziej przemawiają do Ciebie te promile, nie ma problemu, przeliczysz sobie za pomocą odpowiedniego guzika i wartość będzie podana w promilach. Nie ma z tym żadnego problemu. Ustawodawca, pewnie chcąc wyeliminować jakiekolwiek wątpliwości, przedstawił Wam pracodawcom, jak powinno przebiegać takowe badanie. Punkt po punkcie. No i mając metodę spektrometrii. Badasz pracownika. Jeżeli wynik jest zero zero, wiadomo, nic się nie dzieje, pracownik wraca do pracy. Jeżeli pierwszy pomiar wskazał nam wartość powyżej zero przecinek dziesięć miligrama na decymetr sześcienny, z automatu ponawiasz to badanie, wykonując drugi pomiar. Jeżeli drugi pomiar wykazał zero zero, niezwłocznie dokonujesz trzeciego pomiaru, tym samym analizatorem. Jeżeli wyniesie wynik zero zero, badanie nie wskazuje na stan po użyciu alkoholu.
A jak to wygląda za pomocą metody utleniania elektrochemicznego? No proces jest po prostu troszkę dłuższy. Badamy pracownika, jeżeli wynik zero zero, pracownik wraca do pracy. Jeżeli pierwszy pomiar wskazał nam wartość powyżej zero przecinek dziesięć miligrama na decymetr sześcienny, wykonujemy drugi pomiar, ale uwaga, po upływie około piętnastu minut. Dopiero po piętnastu minutach możemy takowy pomiar powtórzyć. Jeżeli drugi pomiar wykazał nam zero przecinek zero miligrama na decymetr sześcienny, niezwłocznie wykonujemy trzeci pomiar tym samym analizatorem. Jeżeli wyniesie on zero przecinek zero, mamy informację, że nie wskazało badanie na stan po użyciu alkoholu. No i podsumowując punkt piąty, wiesz już, drogi słuchaczu, czym jest stan po użyciu alkoholu. Wiesz również, czym jest stan nietrzeźwości. Dodatkowo uzyskałeś informację, jak należy przeprowadzić badanie metodą spektrometrii, a jak należy badać metodą utleniania elektrochemicznego. Na razie w tej wersji przyjęliśmy opcję taką, że pracownik jest poniżej tych wartości, jeśli chodzi o stan po użyciu alkoholu. W późniejszych pytaniach wyjaśnię Ci, co zrobić w przypadku, gdy te wartości są wyższe.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Krok szósty, czyli jaki protokół? Badanie badaniem, ale z tego badania musisz mieć jakiś dokument, czyli nic innego protokół takiego badania. Od razu Ci mówię, nie możesz sobie wewnętrznie przygotować swojego dokumentu, którego tam wpiszesz cokolwiek byś chciał. Rozporządzenie bowiem dokładnie określa, co taki protokół może zawierać, a czego nie. No ale pokrótce, co zawiera protokół? No na pewno dane osobowe pracownika, który był badany. Na pewno podpisy zarówno osoby, która była badana, jak i osoba, która takie badanie przeprowadzała. Na pewno będą wpisane wyniki pomiaru lub pomiarów badania, datę, godzinę oraz minutę badania, miejsce, gdzie te badanie zostało przeprowadzane, cały opis urządzenia, czyli nazwa, model, numer fabryczny, data ważności dokumentów, jeśli chodzi o kalibrację oraz wzorcowanie. Elementem protokołu jest również taka forma wywiadu z osobą, która jest badana, no której dajemy możliwość opowiedzenia o tym, czy spożywała alkohol, jeżeli tak, to w jakiej ilości i jaki alkohol był spożywany, czy też może choruje na coś i taka choroba może powodować taki, a nie inny sposób zachowania się pracownika. Na obie te informacje pracownik może odmówić udzielenia informacji pracodawcy i ma do tego pełne prawo. Protokół powinien również zawierać informacje o objawach lub okolicznościach, które uzasadniły takowe badanie. Jeżeli osoba badana zażądała badania krwi, to również ta informacja powinna się tam znaleźć. I ewentualne uwagi osoby, która przeprowadzała badanie do sposobu takowego badania.
Podsumowując ten krok, musisz mieć taki protokół i trzymaj się opcji, która jest narzucona przez rozporządzenie, czyli informacji, co taki protokół ma zawierać. Wtedy spełnisz wszystkie prawne wymagania.
Jeśli masz jakieś pytania albo temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com.
Krok siódmy. Co zrobić, gdy pracownik odmówi poddaniu się badaniu? No i dochodzimy wreszcie do tego pytania, które gdzieś już pewnie wisi od początku słuchania tego podcastu, czyli nic innego, czy pracownik może odmówić ci poddaniu się badaniu alkomatem? No odpowiedź jest prosta, a zarazem brutalna, jak najbardziej może. No mam nadzieję, że informacja ta nie była zbyt szokująca i powoli odzyskujesz swój oddech, ale powolutku. Co ty zatem możesz w tej sytuacji zrobić? No zdecydowanie nie polecam rozwiązań siłowych. Nie idź w kierunku moja firma, moje zasady. Tu zaraz zadzwonię do pana Mariana, dwa metry wzrostu, sto siedemdziesiąt kilogramów wagi i on mu już dokładnie wytłumaczy, gdzie należy odpowiednio dmuchnąć w alkomacie. No broń Boże, nie. Twoją pierwszą decyzją, jaka powinna zapaść, to jest odsunięcie od pracownika od pracy. I to jest podstawa twojego działania. No dobra, zapytasz, co dalej? Odsunąłem go od roboty i co? Będziemy sobie tak wpatrywać sobie w oczęta, ja mając pewne wątpliwości, a on też z niewinną miną będziemy czekać na rozwój wypadków? No nie. Prawo dopuszcza zarówno na żądanie pracodawcy, jak i pracownika, który nie został dopuszczony do pracy, przeprowadzenie badania przez organ, który jest powołany do ochrony porządku publicznego, czyli najczęściej przez policję. No dobra, wzywacie tą policję i czekacie na jej przyjazd. Po przyjeździe policjantów opowiadacie, że pracownik nie chce poddać się badaniu alkomatem. No i to jest uwaga, czy pracownik tu też może się, za przeproszeniem, wypiąć? No niestety może, ale tylko w przypadku, gdy nie ma możliwości przeprowadzenia badaniu alkomatem, gdy właśnie ta odmowa tego pracownika poddaniu się użyciu tego urządzenia jak najbardziej jest przez niego wskazana, gdy pracownik żąda przeprowadzenia badania krwi, gdy stan pracownika uniemożliwi mu przeprowadzenie badania alkomatem. Może być na tyle nietrzeźwy, że nie jest w stanie dokładnie dmuchnąć w tenżeż alkomat. Nie jesteśmy w stanie go użyć lub też gdy, jak twierdzi, jakaś choroba uniemożliwia mu właściwe i prawidłowe przeprowadzenie takowego badania. No i ostatni element, gdy nie ma możliwości wskazania stężenia alkoholu z powodu, uwaga, przekroczenia zakresu pomiarowego urządzenia, które jest wykorzystywane do takiego pomiaru. Zatem pracownik może odmówić również policji poddaniu się badaniu alkomatem i może zażądać skierowania na badanie krwi.
No i cóż no, policja pakuje pracownika do swojego samochodu, jadą do pobliskiego szpitala, gdzie pracownik poddany zostanie badaniu krwi, z którego, co jest ważne, policja sporządza odpowiedni protokół, który przekazuje tobie jako pracodawcy. Rozporządzenie również dokładnie określa wzór protokołu, czyli informacje, które w takim protokole muszą zostać zawarte. No dobrze, pojechali na badanie, nie masz zielonego pojęcia, ile to będzie trwało i nie ma żadnego przepisu, który to określa, albo nie narzuca policji, że macie rzucić wszystko i szybko mi tu zbadać pracownika i go przywieźć. No, procedury muszą trwać. No dobrze, wracają policjanci, wracają z pracownikiem, wracają z protokołem, no i czytasz sobie zapisy w tym protokole. Jeżeli pracownik był trzeźwy, no to musisz od razu pamiętać, okres niedopuszczenia pracownika do pracy będzie okresem usprawiedliwionej nieobecności, za który ten pracownik otrzyma pełne wynagrodzenie. Tu nie możesz się burzyć, że robota jest niezrobiona, trudno, takie koszty musisz ty ponieść. Jeżeli badanie pokazało, że pracownik znajdował się pod wpływem alkoholu, to decyzja o zakwalifikowaniu okresu niedopuszczenia go do pracy, czy uznasz ją za nieobecność usprawiedliwioną, na przykład z wynagrodzeniem lub też bez, albo za nieobecność nieusprawiedliwioną, kompletnie bez wynagrodzenia, leży po twojej stronie. Czyli nic innego, to ty podejmujesz decyzję, jak chcesz rozliczyć ten czas. Podsumowując, zarówno pracodawca, jak i niedopuszczony do pracy pracownik mogą zażądać przeprowadzenia ponownego badania przy pomocy innych organów porządku publicznego. Dodatkowo pracownik może odmówić poddaniu się badaniu nielaboratoryjnemu i wyrazić chęć albo żądanie poddaniu się badaniu krwi. Wtedy to organ, najczęściej są to policjanci, zabierają pracownika do pobliskiego szpitala. Tam pracownik jest badany i z tego badania sporządza się odpowiedni protokół. Protokół trafia do pracownika i do pracodawcy na podstawie informacji, która w tym protokole się znalazła, czy mamy do czynienia z byciem pod wpływem alkoholu, czy też nie. Pracodawca, czyli ty podejmujesz odpowiednie kroki, czy za okres nieobecności pracownika w pracy należy mu się wynagrodzenie, czy też nie.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Krok ósmy. Zabezpiecz papiery z pomiarów. Papiery, które otrzymałeś po wykonaniu badania, czyli protokoły przeprowadzone przez ciebie, jak i te protokoły, które otrzymałeś od policji, musisz właściwie przechowywać, czyli po prostu musisz umieścić te protokoły w właściwych aktach osobowych pracowników. No dobrze, możesz też sobie zadać pytanie, jak długo masz je przechowywać w tych aktach pracowniczych? Do emerytury, do końca życia pracownika? No niekoniecznie. W normalnych okolicznościach przyjmuje się, że rok czasu jest zupełnie wystarczającym okresem.
Jeśli jednak, co uwaga, zdecydowałeś się ukarać pracownika jedną z kar porządkowych, dla przypomnienia, upomnienie, nagana czy też kara pieniężna, informacje te są przechowywane do czasu uznania kary za niebyłą, zgodnie z artykułem sto trzynaście Kodeksu Pracy. Karę uważa się za niebyłą, a odpis o zawiadomieniu o ukaraniu usuwa się z akt osobowych pracownika po roku nienagannej pracy. Podkreślam, po roku nienagannej pracy. Czy ten okres możesz skrócić? Jak najbardziej tak. Wniosek może wypłynąć od ciebie, jako od pracodawcy. Widzisz, że pracownik się stara, wyciąga wnioski z poprzedniej kary i naprawdę stara się poprawić swoje zachowanie. Nie ma z tym problemu. Również na wniosek, jeżeli oczywiście masz takie organizacje jak związki zawodowe na swoim terenie, również na wniosek związków zawodowych możesz przychylić się do takiej opcji skrócenia tego czasu. Jednak musisz zwrócić uwagę na bardzo istotną rzecz. Jeżeli protokół i sprawy z nim związane stanowią pewien dowód, a ten dowód stanowi element postępowania w jakiejś, w jakiejś prowadzonej sprawie, a ty sam jako pracodawca jesteś stroną tego postępowania lub powziął ktoś wiadomość o wytoczeniu powództwa lub wszczęciu postępowania, wtedy to okres przechowywania informacji ulega przedłużeniu bez konkretnego podania terminu do czasu prawomocnego zakończenia postępowania. Podsumowując ten rozdział, dokumenty, czyli protokoły, które są wynikiem badania, nie mogą być przechowywane byle gdzie. Muszą być przechowywane w aktach pracownika w odpowiedniej zakładce. Okres przechowywania najczęściej przyjmuje się okres roku, chyba że wiąże się to pewnie z karą porządkową. Wtedy jest to zależne od długości trwania albo nienagannej pracy. Dodatkowym elementem wydłużającym ten termin przechowywania jest sytuacja, gdy ten protokół stanowi dowód w jakiejś prowadzonej sprawie. Wtedy okres przechowywania może nam się wydłużyć do czasu prawomocnego zakończenia.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com.
Krok dziewiąty, czyli jakie konsekwencje możesz wyciągnąć w stosunku do pracownika. Konsekwencje, czyli co ty jako pracodawca możesz z pracownikiem zrobić, jeżeli masz wątpliwości co do jego stanu trzeźwości. Jako pracodawca nie dopuszczasz go do wykonywania pracy. Dwa przypadki. Pierwszy, gdy kontrola trzeźwości wykaże obecność alkoholu w organizmie pracownika, wskazując, czy to stan po użyciu, czy też stan nietrzeźwości.
Albo drugi przypadek, gdy zachodzi uzasadnione podejrzenie, że pracownik stawił się do pracy w stanie czy to po użyciu alkoholu, czy też w stanie nietrzeźwości, albo nie daj Boże w ogóle spożywał alkohol w czasie pracy w twojej firmie. No dobrze, co jeszcze oprócz niedopuszczenia pracownika do pracy jako pracodawca możesz zrobić? No kodeks pracy dopuszcza standardowe kary porządkowe, czyli tak jak mówiłem wcześniej, karę upomnienia, karę nagany czy karę pieniężną. Nie jest to obowiązek, to jest twój wybór, którego możesz dokonać. Dodatkowo chciałem ci powiedzieć, że no od lat w orzecznictwie Sądu Najwyższego dominuje takie stanowisko, zgodnie z którym naruszenie przez pracownika tego obowiązku trzeźwości w pracy stanowi ciężkie naruszenie podstawowego obowiązku pracowniczego, co kwalifikuje się na rozwiązanie z nim stosunku pracy w tak zwanym trybie dyscyplinarnym bez zachowania okresu wypowiedzenia, o którym mówi artykuł pięćdziesiąt dwa paragraf jeden punkt jeden Kodeksu pracy. Podsumowując ten krótki podrozdział, to co możesz zrobić w pierwszej kolejności, odsuwasz pracownika od wykonywania pracy, nawet jak masz wątpliwości, czyli tak zwane uzasadnione podejrzenie, że stawił się on do pracy w stanie po użyciu alkoholu. Możesz nałożyć na niego karę porządkową, upomnienie nagana oraz karę pieniężną. No w ostateczności, stwierdzając ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych, możesz również rozwiązać stosunek pracy w trybie dyscyplinarnym bez prawa zachowania okresu wypowiedzenia. Uff, co prawda dobrnęliśmy do końca odcinka, ale od razu Ci zapowiadam, że temat ten na pewno nie jest wyczerpany. Opinie prawników są jednoznaczne. Poczekajmy, zobaczymy, co dalej będzie się działo, jak będą reagowali pracownicy, jak będą reagowały sądy na ewentualne składanie spraw. Myślę, że co najmniej pół roku musimy sobie dać, żeby zobaczyć, czy ta sprawa rozwinie się i w którym kierunku. Jeżeli miałbyś jakiekolwiek pytanie związane z odcinkiem, jakaś kwestia wymagałaby wyjaśnienia, czy też może doprecyzowania, napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com. Jeżeli jest jakikolwiek temat, który Cię szczególnie interesuje, z którym masz jakiś problem i mógłbym nagrać o tym odcinek, bez wahania również napisz do mnie na adres poludzku o b h p małpa gmail kropka com. Dziękuję, że poświęciłeś swój cenny czas na odsłuchanie tego odcinka. Kolejnych odcinków podcastu Po ludzku o B H P szukaj na platformach, które wykorzystujesz do słuchania podcastów. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, a jego formuła trafiła do Ciebie, to nie zapomnij proszę zaznaczyć opcji obserwuj na Spotify, wtedy na pewno nie ominiesz kolejnego odcinka. Dodatkowo możesz ocenić moją pracę wstawiając gwiazdki. Nie będę ukrywał, że w tym przypadku pięć to moja ulubiona cyfra. Zatem do usłyszenia w kolejnym odcinku.